Że gdzie Geralt wsadza sobie te mut... <laughs> Wojtek trzy pięć cztery pyta, gdzie Geralt wsadza sobie te mutageny. Jak, jak wygląda procedura przyswajalności? Podobno najszybciej wszystko się przyswaja w końcówce odbytu. To ma taką specy... Tfu, odbytu, o jelita. <laughs> Chciałem powiedzieć, że końcówka odbytu ma specyficzną nazwę. Tfu, jelita. E, żeby to było takie, wiecie, śmieszne niedopowiedzenie, <laughs> ale nie wyszło. <laughs> To jest sztuka eufemizmów poziom zero.
Wczoraj całe wiadro obierków przyniósł. Pojedli my, pojedli. A nie strach go? Chyba nie ktoś żarcie świniom podbiera.
Ale rozumiecie, o co mi chodziło, nie?
Panie Wiedźmin, opodal Podgaj jest w grotach elfie cmentarzysko.
Przepraszam.
Potworów się na nim leje.
Dobrze.
Witaj.
Grunt, żeby nie było niedopowiedzeń. Okej, wracam tutaj do ciebie.
Nie musicie się już martwić skrzekaczem.
Dziękuję, mistrzu Wiedźminie, proszę. Wasza nagroda niewiele, ale jak mówią, ziarko do ziarna.
<laughs> Zachowaj na Szymka.
Zachowaj te pieniądze. Wziąłeś sierotę pod dach. Złoto przyda ci się bardziej niż mi.